Czym jest ta umowa? Umowa to jest oczywiście akt notarialny, tak? To znaczy to też jest jakaś różnica, która się pojawiła po 2011 roku, że teraz kupując mieszkanie od dewelopera, czyli w sytuacji, kiedy wpłacamy zaliczkę na zakup czegoś, co jeszcze nie jest gotowe, my musimy zawsze pójść do dewelopera, znaczy zawsze musimy pójść do notariusza i podpisać umowę notarialną. Przed 2011 można było podpisać umowę przedwstępną, nienotarialną. Można było doczekać tak naprawdę do momentu ukończenia inwestycji, dopiero po ukończeniu inwestycji pójść do notariusza, podpisać pierwszą umowę notarialną, umowę sprzedaży. Teraz zawsze musimy mieć tę umowę deweloperską. Umowa deweloperska to jest umowa, na podstawie której deweloper się zobowiązuje, że sprzeda nam mieszkanie. Tak? Ona musi precyzyjnie określać metraż tego mieszkania, musi być standard wykończenia, ale to nie znaczy, że to jest jedyna umowa, którą podpisujemy z deweloperem. Prawda? Umowa deweloperska jest wtedy, kiedy budowa się, prawda, buduje, inwestycja postępuje. W momencie, kiedy deweloper dostaje to tak zwane pozwolenie na użytkowanie, tak? Czyli w momencie, kiedy idzie do organu nadzoru budowlanego i dostaje tego glejta, że wszystko jest gotowe, zaprasza nas na tak zwany odbiór techniczny mieszkania. Odbiór techniczny mieszkania to jest moment, kiedy my właśnie przychodzimy już na inwestycję, tak, mieszkanie jest gotowe, jest pozwolenie na użytkowanie i patrzymy, czy mieszkanie jest zgodne z umową deweloperską. Po to załączamy te standardy wykończenia, opisujemy mieszkanie, żeby potem w momencie, kiedy ono już jest gotowe, pójść do tego mieszkania i zobaczyć, czy ono jest w porządku. Jeśli ono jest w porządku, idziemy do notariusza i podpisujemy drugą umowę, która się nazywa tak zwaną umową przenoszącą własność mieszkania. I deweloperska, i przenosząca własność mieszkania to są umowy w formie aktu notarialnego. Zawsze muszą być. Tak? W teorii tu nie powinno być wyjątku. I teraz dopiero w momencie, kiedy podpisujemy tę umowę przeniesienia własności mieszkania, zakładana jest księga wieczysta naszego mieszkania i dopiero wtedy się stajemy właścicielem mieszkania w takim sensie prawnym.